Spoza zasłony krzaków otaczających źródło wytrzeszcz patrzył na człowieka, który pił wodę. Do źródła prowadziła od szosy prawie niewidoczna wśród zarośli ścieżka. To dwa pierwsze zdania z powieści Williama Faulknera Azyl, opublikowanej w 1931 roku, a w 1949 otrzymał Nobla nie tylko za tą książkę, ale za cały swój dorobek. Ta powieść była jego pierwszym bestsellerem, jeśli tak można w dzisiejszych czasach powiedzieć, czyli dobrze się sprzedawała, bo Faulkner nie jest łatwym w czytaniu pisarzem. Trzeba mu się oddać, trzeba próbować tropy jego rozwiązać, trzeba angażować się w to, co on pisze, trzeba troszkę, niestety może dla niektórych więcej myśleć przy czytaniu niż przy zwykłych czytadłach. Może to źle brzmi na wstępie, ale naprawdę czytanie Faulknera nie jest tak trudne, jeśli się choć trochę chce do tego przyłożyć. Ta powieść opowiada los kilkunastu, kilku właściwie głównych postaci związanych pewnym wydarzeniem. Jest to pewna intryga kryminalna, dlatego będę mówił tak na okrągło, która przydarza się młodej dziewczynie Temple Drake. Nie są wszystkie sceny w tej powieści eksplicite pokazane, a więc musimy się trochę domyślać. Pisze się, że Faulkner jest brutalny, natomiast pewnych rzeczy on nie pokazuje, raczej je sugeruje. Raczej dzieją się one w tle, ktoś o nich opowiada, niż jest to pokazywane. On się woli skupiać na ludziach, na ich charakterach, na tym, jak te przeżycia odciskają piętno na nich, jak czasami przez drobny błąd popełniony przy podejmowaniu decyzji cierpi się przez potem całe prawdopodobnie życie. Z czymś takim spotka się bohaterka Temple Drake. Będzie także Horace Bembo, prawnik, który będzie usiłował rozwiązać pewną intrygę, będzie się borykał, będzie skontaktował się z masą ludzi, będą go zwodzić, będzie on usiłował z tego wszystkiego jakoś wybrnąć obronną ręką, a to, czy mu się to uda, to już musicie Państwo sami doczytać do końca. Na pewno, jak już to mówiłem, Faulkner nie jest łatwy w czytaniu. Nie jest to kryminalna historyjka, przez którą się przelatuje, goniąc od jednej sensacyjnej sceny do drugiej. Tego u Faulknera nie ma. Faulknerowi trzeba poświęcić czas i trzeba potem przegryźć to, co się przeczytało. Ale mimo tych wszystkich zastrzeżeń polecam zapoznanie się z Faulknerem. Do usłyszenia.